W tym filmie wyjaśnię Ci stan Colorado w U S A. Dowiesz się, gdzie znajduje się Colorado, jak wygląda krajobraz i jakie ważne miejsca się tam znajdują. Colorado leży na zachodzie Stanów Zjednoczonych. Stan ma prostokątny kształt i znajduje się dokładnie w połowie drogi między Pacyfikiem a Atlantykiem. Graniczy z Wyoming, Nebraską, Kansas, Oklahomą, Nowym Meksykiem, Arizoną i Utah. Colorado należy do tak zwanych stanów Gór Skalistych. W Colorado znajdują się wysokie góry, suche równiny i głębokie wąwozy. Słynne Góry Skaliste przebiegają przez stan i stanowią dużą część jego powierzchni. Na wschodzie można znaleźć rozległe prerii z niewielką ilością drzew. W Colorado znajduje się również wiele parków narodowych z rzadką fauną i florą. Stolicą Colorado jest Denver. Leży bezpośrednio u podnóża Gór Skalistych i jest często nazywane miastem na wysokości mili, ponieważ znajduje się około jednej mili nad poziomem morza. Denver jest ważnym centrum gospodarczym w regionie. Miasto ma wiele muzeów, uniwersytetów i dużych lotnisk. Colorado ma suchy klimat z gorącymi latami i zimnymi zimami. W górach może spaść dużo śniegu, podczas gdy na równinach często jest wietrznie i słonecznie. Pogoda może się szybko zmieniać, a czasami występują silne burze. Zimą Colorado jest popularnym celem dla miłośników sportów zimowych. Jedną z najważniejszych rzek w Colorado jest rzeka Colorado, która przepływa przez zachodnią część stanu. Inną dużą rzeką jest rzeka Arkansas. Istnieje również wiele mniejszych jezior i zbiorników wodnych, które są ważne dla zaopatrzenia w wodę i rekreacji. Rzeki często tworzą głębokie doliny, piękne krajobrazy. W Colorado mieszka około pięciu milionów ośmiuset tysięcy ludzi. Większość ludzi mieszka w miastach takich jak Denver, Colorado Springs i Aurora. Wiele osób przeprowadziło się do Colorado z innych części U S A lub z innych krajów. Populacja rośnie w ciągu ostatnich lat. Gospodarka Colorado jest bardzo zróżnicowana. Ważne sektory to technologie, rolnictwo, turystyka i energia. W górach prowadzi się poszukiwania złota, srebra i innych zasobów naturalnych. Wiele osób pracuje również w badaniach naukowych i w sektorze usługowym.
Colorado zostało trzydziestym ósmym stanem U S A w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku. Przed przybyciem osadników europejskich żyły tam liczne ludy rdzenne. W dziewiętnastym wieku wiele osób przyjechało do Colorado z powodu gorączki złota. Kolej odegrała dużą rolę w rozwoju stanu. Colorado ma wiele znanych atrakcji turystycznych. Należą do nich Park Narodowy Gór Skalistych, Pomnik Narodowy Mesa Verde i Ogród Bogów. Bardzo słynne są także ośrodki narciarskie takie jak Aspen i Vail. Co roku przyjeżdża tu wielu turystów, aby podziwiać przyrodę i góry.